Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, paczka, która u mnie jest już dosyć dawno. Na którymś z filmów, chyba przy podmianie wody, jak pokazywałem taki film, możecie go teraz zobaczyć, odnośnie jak Chopin robi podmiany wody u krewetek. Tam pokazywałem Wam, że czeka na mnie paczka. Czeka na mnie paczka, którą sobie otworzymy. To już było dawno, słuchajcie, temu. Mam, że tak powiem, lekkie opóźnienie spowodowane różnymi rzeczami, ale jest, słuchajcie, paka. Teraz zrobimy czary mary. To, słuchajcie, jest paczka niespodzianka. Firma aquaspecto. Kto zna firmę aquaspecto, niech napisze w komentarzu. Ja do dnia dzisiejszego, no może bez przesady, musiałem się przygotować troszeczkę. Jeszcze do niedawna nie słyszałem o firmie aquaspecto. Odezwała się do mnie firma aquaspecto, zapytała się, czy będzie taka możliwość, że firma aquaspecto podeśle mi swoje jedne z nowych produktów, jakie się pojawią u nich na sklepie. Ja oczywiście, jako że pokazuję na moim kanale różne produkty, które mogą się przydać do akwarystyki, szczególnie też na przykład do zbiorników z krewetkami, więc ja oczywiście się zgodziłem. Firma aquaspecto podesłała mi takie oto media filtracyjne. Tych medii filtracyjnych firma aquaspecto w swoim portfolio będzie miała dużo więcej. Już teraz, kiedy pewnie nagrywam ten film, to pojawiło się kilka różnych jeszcze produktów od firmy aquaspecto. Tutaj w rogu Wam pokażę, będzie filmik się pojawiał, więc możecie zobaczyć, co firma aquaspecto ma na swojej stronie jeszcze. Strona firmy aquaspecto już działa, już jest dostępna www.aquaspecto.pl i tam właśnie firma aquaspecto wprowadziła media filtracyjne. Z tego, co się zdążyłem dowiedzieć, firma aquaspecto będzie wprowadzała jeszcze różnego rodzaju przyrządy, mierniki do badania wody. Ogólnie dużo nowości ma być związanych z wodą, z filtracją, więc to może na pewno akwarystów zainteresować. To są, słuchajcie, pierwsze produkty, jakie do mnie przyjechały. Będą przyjeżdżać jeszcze jakby kolejne produkty, to ja też Wam pokażę. W takiej ilości otrzymałem to od firmy aquaspecto, gdyż firma aquaspecto też zapytała się, czy chciałbym część produktów na przykład przekazać moim widzom na live'ach i tak dalej, żeby to było jako w formie nagrody. Oczywiście ja się zgodziłem, bo bardzo mi zależy na tym, żeby moi widzowie także mogli sobie potestować te produkty. Ale mówię, zachęcam do odwiedzenia strony aquaspecto.pl, tam się dowiecie wszystkich szczegółów. Otwórzmy, ja jestem sam ciekaw, nie otwierałem tych produktów, nie wiem, jak te produkty wyglądają, więc otwórzmy sobie to jedno opakowanie, zobaczmy, jak to wygląda. Będę starał się to w jakiś sposób przetestować. Jak wiecie, odchodzę od rynien filtracyjnych, więc tak dużej ilości medii filtracyjnych zapewne nie wykorzystam, ale pokazywałem nie tak dawno filmiki z filtrami na powietrze różnymi, więc tam na pewno ta ceramika się znajdzie. Na pewno w formie testu, jak będę przenosił swoją hodowlę do garażu, też założę jedno krewetkarium znowu na rynnie, tylko na rynnie dużo, dużo mniejszej, dużo niższej i też tam użyjemy, słuchajcie, tych medii filtracyjnych. Z tego co wiem, media filtracyjne nie zmieniają parametrów wody, nie podnoszą pH i tak dalej, i tak dalej. Są obojętne dla wody, więc to fajnie, to bardzo, bardzo cieszy. Ale mówię, zobaczmy sobie, jak te media filtracyjne wyglądają i będziemy więcej wiedzieć. Z informacji, słuchajcie, jakie firma aquaspecto zamieszcza na opakowaniu tych produktów, mamy, że 3DS Filter Media zostały wykonane z materiału o bardzo dużej, efektywnej powierzchni właściwej i o neutralnym pH, który nie zmienia odczynu wody. To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ważne. Specjalnie zaprojektowane do przechowywania pożytecznych bakterii, które eliminują amoniak i azotyny w akwariach i stawach. Taka informacja widnieje na opakowaniu. Mamy taką jeszcze ciekawostkę, to zawsze jest dla mnie, słuchajcie, mega ciekawe, bo jakby my jako ludzie, jako użytkownicy, no nigdy nie jesteśmy tego w stanie sprawdzić, nie? I na każdych mediach filtracyjnych pojawia się jakaś efektywna powierzchnia, jak tutaj te media filtracyjne, jaką mają powierzchnię do gromadzenia się pożytecznych bakterii. I tutaj taką mamy informację, że analiza powierzchni metodą BET określiła efektywną powierzchnię w zakresie 2850 m² na litr, znacznie przewyższającą inne biologiczne media dostępne na rynku. No dobra, słuchajcie, więc widzieliście, ja dziękuję firmie aquaspecto za podesłanie tych produktów. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, Was w jakiś sposób zainteresuje. Mówię, warto, zawsze to podkreślam, że warto samemu sobie przetestować. Nawet takie opakowanie litrowe, jeżeli wiecie, że sami nie wykorzystacie, można śmiało kupić z kolegą, z przyjacielem i sobie sami sprawdzić. Dużo więcej informacji na temat tych medii filtracyjnych pewnie z czasem będzie się pojawiać. Tak to zawsze jest, że firma nowa, która wchodzi na rynek, jest mało rozpoznawalna i trzeba czasu, aż ludzie się do tego przekonają, aż sobie potestują, sprawdzą i będą wiedzieć, czy to jest dobry produkt. Ja bardzo dziękuję firmie Aquaspecto za podesłanie tych produktów. Mam nadzieję, że wykorzystam je słusznie u siebie w zbiornikach i oczywiście podzielę się także z moimi widzami na kanale Szopens Shrimps. Także to by było na tyle. Dzięki bardzo i trzymajcie się. Cześć, cześć.